Lorenz do Drexela. Oj, wypadł tu z obrony Zore i jeszcze Anderson. Jak on to robi? No, kilka naprawdę niewiarygodnych umiejętności ma Denzel Anderson. Rzuty za trzy, jak na wysokiego gracza. Niesamowite blokowanie i kończenie akcji przy kontakcie.
Musieli podjąć w mgnieniu oka tą decyzję.
Co tu się dzieje? No kilka takich momentów ma G T K Gliwice, że można tylko się łapać za głowę.
Ani zioła.
Wy... Nizioł, no właśnie, fantastycznie.
Przyjemnie się ogląda, przyjemnie się ogląda.
W chwili jest na ósmym miejscu tuż za Lewisem w tej klasyfikacji.
No ale to duży błąd, żeby zawodnik z pozycji cztery, oczywiście on jest wzrostem taki zawodnik z pozycji trzy bardziej, ale żeby przekozłował całe boisko, a tu <laughs> świetny blok Kikowskiego.
Wow! Już dzisiaj dziewięć punktów na koncie trzydziestosiedmioletniego wychowanka M K S-u Września. Tymczasem Kafel Bigby Williams, jak on tam się zmieścił z góry jeszcze, wsadził tę piłkę.
Dobrym rozwiązaniem.
No i obrona strefami w wykonaniu Stali Ostrów. Tymczasem bardzo łatwo to rozbite. No Nil widzi tam pod koszem Greya. Po raz kolejny, wcześniej to Nila tam dało się zobaczyć.
Brawo, brawo, świetna akcja. No ta defensywa strefami ma to do siebie, że widzieliśmy ustawienie Florenca. Tutaj nie ma agresywnego nacisku na piłkę, nie ma wysoko uniesionej ręki, dlatego stojący na
Rzucanie z dystansu, ale i pobiec i skoczyć umie. Wreszcie jakaś kontra drużyny z Gdyni, natomiast ciągle problemy są z wyprowadzaniem piłki. Ic jednak naprawia swój błąd, blokując Dominika Wilczka.
Będzie i kolegom się łatwiej grało, i jemu samemu.
Wiśniewski czekał tutaj na piłkę, dostał ją, ale nie trafia za trzy. Kamfor do Herndona.
Wow!
Świetna, cierpliwa akcja, ale znowu fatalny powrót. Jeżeli byśmy mieli tę akcję jeszcze raz, to byłoby widać, jak biegł Herndon, a jak biegł Filip Kur.
w Słupsku na wyjeździe, no muszą ten swój atak podnieść do, do, do odpowiednio wysokiego, dobrego poziomu, bo pamiętajmy, że defensywa Czarnych to druga najlepsza obrona w lidze. Moten w ataku, tak, piękna akcja Amerykanina.
Znakomita akcja i ta akcja narodziła się z dobrej defensywy. No widzę, że są aktywniejsi teraz.
Ma też przede wszystkim bardzo duży zasięg ramion, który e, przy tych blokach z pomocy e, no, jest mocno kłopotliwy. Kostrzewski w kontrze nad koszem.
Dwie i pół sekundy tylko.
No, sam zagrał sobie Neal, no to jest zawsze e, trudna sytuacja, kiedy próbuje się odcinać w ten sposób.
<laughs>